Hej wszystkim, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Yy, dzisiaj zrobimy sobie takie małe Get Ready With Me, bo idziemy później na imprezę w stylu Euforii. I powiem wam szczerze, że no nie oglądałam Euforii do końca, ale znam cały vibe i tak dalej, więc yy, no będzie super. Yy, mam mniej więcej plan, jaki bym chciała makijaż. Mam sobie zapisane w telefonie kilka inspiracji. I jestem już ubrana, mam taką fajną bluzeczkę na ramionczkach. Ona z tyłu jest yy, zawiązywana w takie. Wybrałam styl Maddie. Tak pomyślałam, że będzie tak najlepiej tutaj pasować. Yy, I kolorowy makijaż, yy, myślałam o kolorze fioletowym, ale później takie, że ja cały czas robię fioletowe makijaże, więc w sumie wymyślałam niebieski. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. I zrobię sobie teraz całą bazę, całą twarz, wiecie, żeby już mieć początek. I wrócę do Was, jak będę miała wszystko zrobione. No i dobra, tak jak widzicie, mam już całą bazę zrobioną. Sobie nałożyłam o więcej rozświetlacza. Widać? Widać. <laughs> Trochę więcej różu. Myślałam o czymś takim i żeby to połączyć z... Czekajcie. Z takim oczkiem. Tak, także to są moje inspiracje. Właśnie chcę niebieskie, ale pomyślałam, bo mam takie fajne kredki. Ja je kiedyś kupiłam w, w Contigo. I ona jest taka fajna. Ładny ma bardzo kolor, taki fioletowy. I żeby sobie to na linię wodną dać, do tego niebieskiego, może też fajnie wyglądać. Nałożę sobie na szybko jeszcze bazę pod cieniem. To jest Glam Shop, to jest z y, Glam Shopu. No, była w kalendarzu adwentowym w tym, z tego roku. Łyczek energetyka. Wiecie, jak to jest. I myślę, że z tej ogromnej palety sobie weźmiemy niebieski. To jest paletka Kaleidoscopic Dreams z Makeup Obsession. I ona ma takie o, fajne kolorki. Wygląda jak taka paleta, wiecie, yy, malarza jakiegoś. Bardzo fajna jest. I zaczniemy sobie od takiego jaśnie, jaśniejszego niebieskiego. Tym lusterko. I, I nakładam to tylko w sumie w załamaniu i trochę powyżej. I ten cień wyciągam do, w stronę skroni.
I tak jak widzicie, zrobiłam sobie te łuki, że tak powiem, i po jednej, i po drugiej stronie dołożyłam trochę ciemniejszego niebieskiego yy, bliżej jakby powieki ruchomej. Ym, I teraz będę robić jakby taką, wiecie, taką kreskę, nie? <laughs> Taką kreskę, że jakby zejdę sobie tym tu i połączę to z dolną powieką też tymi samymi niebieskimi, które robiłam tutaj. Teraz ponownie biorę naszą bazę i będę y, odcinać sobie to, co tutaj zostawiłam, y, jakby czyste. Będziemy sobie odcinać taki, taki jakby trójkąt, taki wiecie, tu, że o, tak o. <laughs> I to w środku wypełnimy sobie brokatem. Wiecie, o co chodzi, zaraz zobaczycie też, także biorę sobie bazę na rękę i odcinam całą, całą ruchomą powiekę razem tutaj z tym trójkątem. I teraz wam pokażę to bardziej z bliska. I powstało takie, takie wydłużone cut crease z, mówię, takim jakby kreską jeszcze. I tu będziemy przez całą powiekę i przez tą, ten trójkącik. To sobie, to sobie powiedziałam. Wszędzie, gdzie nałożyłam y, bazę, będziemy dawać brokat. Mam tutaj taką paletę rozświetlaczy z Revolution. I ona ma tutaj taki bardzo srebrny rozświetlacz. On robi taką fajną taflę. Tak pomyślałam, że właśnie zacznijmy od tego na, po całości. I teraz z tym mniejszym pędzelkiem nałożę sobie ten sam rozświetlacz w kącik oka. Ja lubię sobie zawsze przeciągnąć na dolną tutaj powiekę troszeczkę. Tak fajnie otwiera oko. Mam tutaj paletkę z Shein i będziemy sobie nakładać ten oto brokacik. Ale zanim to chyba jeszcze, jeszcze sobie na ten nałożę glitter primer, jakiś, żeby to się na pewno trzymało. I teraz tak, mamy te, mam taki glitter primer z Pierre René. Wezmę go sobie troszeczkę na palucha i No i tam, gdzie myślę, że mogłabym mieć trochę więcej brokatu, biorę sobie znowu ten glitter primer, pędzelek, dokładam i dokładam cień brokat. No i dobra, tyle by było na, jeżeli chodzi o oczy. Oczywiście jeszcze sobie rzęsy zrobię. Ym, ale myślę, żeby tak, wiecie, tak w skroniach zrobić jeszcze diamenciki dać. A jak nie diamenciki, to właśnie ten brokat z tej paletki. Dobra, słuchajcie, pomalowałam rzęsy i wygląda to już naprawdę fajnie. Yy, dodałam też taką cieniutką kreskę, wiecie, na linii rzęs, żeby trochę otworzyć to oko. I stwierdziłam, że przykleję kryształki tak, jak mi będzie pasować, wiecie, tak? Gdzie będą, tak <laughs> będą. Po prostu. Myślę nad pomadką jeszcze. I chyba sobie zrobię mm, jakiś ładnym błyszczykiem po prostu. Dobra, przyklejam już sobie kryształki. Yy, Donia ma mi zrobić jeszcze włosy fajniej i wtedy dokleję sobie tu jeszcze, wiecie, tak tu bardziej na, na skroniach. Mówię, myślę co z tą pomadką i chyba sobie zrobię, zrobię tak jak zwyk-, tak jak zawsze nudowe usta i nałożę po prostu jakiś fajny błyszczyk. I mam tak, yy, pomadkę z Maybelline, tą Super Stay. To jest kolor sześćdziesiąt, oj, fokus, numer sześćdziesiąt pięć. Także nią sobie zrobię najpierw usta. I teraz tak, mam dwa błyszczyki takie z Lovely. Jeden jest bardziej y, kolorowy, jest różowy, a drugi jest bardziej przezroczysty i jest różowo-złoty. Nie mam chyba żadnego... Hmm. Także wezmę sobie ten bardziej przezroczysty. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Lusterko sobie nałożę tak, wiecie, tak punktowo. No i myślę, że jest fajnie. Wam się trochę zbliżę. No i dobra, słuchajcie, to jest skończony makijaż. Dajcie znać, co myślicie. Yy, wrócę do Was jeszcze, jak będę miała fryzurę gotową i Wam się cała pokażę. No i dobra, patrzcie, włosy mam zrobione, Donia mi zrobiła fajne włosy. Mam tu wplecione te takie sreberka. No i tak to wygląda. Zaraz będę robić jeszcze fotki i na pewno zobaczycie to na Instagramie. Yy, wydaje mi się, że jak oglądacie ten film, to już to było, już było to zdjęcie. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, dajcie dzwoneczka, wtedy nie, będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmami. Oczywiście pamiętajcie o łapce w górę i komentarzu. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten makijaż. Czy byliście już na takiej imprezie w stylu Euforii. Ja będę pierwszy raz i Nie mogę się doczekać. Także do zobaczenia i cześć.